SYLWESTER jest świętem bestii, a w zasadzie świętem pokonania bestii. Według legendy papież Sylwester I miał pomóc cesarzowi Konstantynowi Wielkiemu w pokonaniu bestii, która po przejściu cesarza na chrześcijaństwo miała każdego dnia w cesarstwie zjadać około 300 pogan. Papież uwięził bestię w podziemiach Lateranu, który przed Watykanem był siedzibą właśnie papieską. Kiedy papież zmarł 31 grudnia, lud rzymski opanowało takie wspomnienie pewnego proroctwa, które zapowiadało, że pokonana bestia powróci na przełomie mileniów. Kiedy kilka wieków później, w roku 999, papieżem był właśnie Sylwester II, powróciło przekonanie o tym, że ten właśnie może dopuścić do uwolnienia bestii. Wiązało się z takim przekonaniem, że papież Sylwester II był intelektualistą, zainteresowanym nauką, a wtedy w średniowieczu raczej to się wiązało z takimi atrybutami, powiedzmy, szatańskimi i nie wszystkim się podobało, że papież jest intelektualistą, zgłębia tajniki nauki. Dlatego też Sylwester z 31 grudnia 999 roku na 1 stycznia 1000 roku był takim momentem, kiedy w przekonaniu wielu dojdzie do końca świata. Dlatego też ludność rzymska, kiedy już nie doszło do tego końca świata, wpadła w euforię, zaczęto celebrować, obchodzić bardzo hucznie. Z tego właśnie powodu Sylwester obchodzimy w taki sposób, przy użyciu fajerwerek, hucznych imprez, zabaw. Tak? Druga kwestia jest taka, że 1 stycznia w kalendarzu juliańskim przypada jako święto boga Janusa, który właśnie jest bogiem nowych początków. Stąd też myślę, że wielu z nas ma wiele nowych postanowień noworocznych. Tak? Myślę, że boomersi i milenialsi z kolei bardzo dobrze pamiętają rok 1999 i 2000, kiedy wielu też obawiało się właśnie końca świata. A jeżeli jesteś zainteresowany kolejnymi ciekawostkami z pogranicza historii, religii, to zapraszam do obserwacji mojego kanału. I wszystkiego dobrego w nowym roku.